No go.
Bo se naklikałem, kuźwa, i se naklikałem i klikło mi się dwa razy niechcący i się zaczęło i zakończyło i dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie moje Plestusie i Teletubisie i inne stwory z kosmosu.
Gumisie.
Tak, słuchaj, chciałem poruszyć taki temat, znaczy się pewnie dla ciebie to nie jest zaskoczeniem, ale dla mnie jest zaskoczeniem ChatGPT.
No i co?
Mocnym zaskoczeniem, bo w ogóle bawię się ostatnio trochę Arduino, nie?
Mhm.
No i kurwa ze 3 dni siedziałem nad jedną rzeczą.
No wystarczyło zapytać ChatGPT, no.
W ogóle to jest a propos takich tematów, które poruszaliśmy u ciebie i przewidywania przyszłości w ogóle, nie?
No.
Siedziałem 3 dni i kombinowałem i różne biblioteki, a to jedna za wolno działa, a to druga coś tam, a to trzecia się kłóci z inną i już wiesz, taki zrezygnowany sobie się, no kurwa, bo też jeszcze się dopiero uczę tego Arduino, więc też nie do końca umiem, nie?
Mhm.
No i w końcu odpuściłem, sobie myślę, dobra, wezmę po prostu inny osprzęt i tam się biblioteki nie będą gryzły, bo to już było przerabiane, testowane, będzie go chodzić, nie?
Mhm.
Ja zasiadam do kompa, odcinek gościa, którego oglądam, a ten znów o dronach, polecam kanał, jeśli ktoś się dronami interesuje, nie tylko. Chat GPT napisał mi program na Arduino, <laughs> kurwa.
No tak. Oczywiście, że tak.
No i oglądam i faktycznie, no kuźwa, no tak, no i 15 minut nauki, jak z czatem GPT rozmawiać, to się okazuje, nie jest to takie skomplikowane, jak ja sądziłem, bo jeszcze tam dawno dawno, dawno temu się wiesz, tym interesowałem, no to faktycznie trzeba było bardzo umiejętnie zadać pytanie, tak, czatowi GPT, nie?
Przecież to jest bardzo proste. Mówisz. Ja wiem.
Te pierwsze wersje. Trzeba było naprawdę bardzo dokładnie wszystko określać, nie? A tutaj to tak, no właściwie jakby się kumplowi tłumaczyło, kurwa. Słuchaj, potrzebuję to i to, to ma być tak i tak i zrób mi to.
Dlatego, wiesz co, przeraża mnie to troszeczkę.
I 10 minut później masz gotowy, kuźwa, program, który wklejasz normalnie do Arduino, wszystko działa, nie?
Dokładnie.
Po prostu
I powiem ci, że jest to o tyle przerażające, że niedługo skończą się zawody, moim zdaniem. To jest moje przewidywanie, słuchaj, no tak jak Stanisław Lem.
tak.
Skończą się zawody typu programista, typu programista, czyli tam no wszelkie maści.
No właściwie programista przekształci się z osoby piszącej kod do osoby umiejącej rozmawiać z czatem GPT.
Właśnie o tym chciałem powiedzieć, że będzie specjalista do spraw rozmowy z czatem GPT i on będzie zastępował nawet 3-4 osoby w jednej firmie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I nie ma się z czego cieszyć, że ta sztuczna inteligencja wchodzi, bo ludziom się wydaje, że teraz, że to jest ale fajnie, bo mi tam pracę domową napisze i tak dalej.
Natomiast bardzo dużo ludzi straci pracę.
Mhm.
Prędzej czy później tak będzie.
Tak. Tak.
I problem polega na tym, że to też nie jest tak, jak przewidują we wszystkich science fictionach, że wszystko będzie robiła za nas sztuczna inteligencja, a my będziemy mogli siedzieć na dupie. Nie, bo ta sztuczna inteligencja za nas nie zarobi. Bo w końcu wszystkie zakłady pracy się zorientują, że jest sztuczna inteligencja, więc po co zatrudniać pracownika?
Mhm. Tak, no wiadomo, jakieś tam dziedziny typowo fizyczne spoko.
Skoro można to
No ale jakieś dziedziny właśnie takie technologiczne, oprogramowanie, wynalazki, jakieś tam naukowe badania i tak dalej, gdzie potrzebne jest myślenie, praca psychiczna, psychologiczna, jak to się zwie,
umysłowa.
tak, umysłowa, o to właśnie, będzie zastąpiona informatyką, nie? W sensie komputerami, nie?
Tylko że pamiętaj jedną rzecz. Pamiętaj jedną rzecz, że my jesteśmy tak naprawdę na samym początku tego czatu GPT. Od ilu on lat istnieje?
Mhm. Nawet nie wiem od ilu, ale tak, to są dopiero początki.
Więc jest całkiem wysokie prawdopodobieństwo, ale żem to teraz odwalił. Jest całkiem wysokie prawdopodobieństwo, że niedługo będzie to tak proste, że nawet tego nie trzeba będzie umieć. Po prostu każdy, kto siądzie do czatu GPT, będzie w stanie zadawać mu pytania tak, że on się już w większości całą resztę domyśli.
Mhm.
Więc i tu się dopiero zaczynają.
Wiesz, i to jest właśnie to, że bo nawet tutaj w tej chwili, jak siedzę nad tym programem, to powiedzmy, że musiał mi kilka razy ten program napisać, nie?
Mhm.
Ale to było tak, że on mi napisał program, ja go wrzuciłem, no nie działa mi to i to, wyskakują mi takie i takie błędy, nie?
Mhm.
I ja mu to wklejam. A on mówi, a okej, tu jest taki problem, tu jest taki problem, tu masz prawidłowy kod, nie?
No tak. Aha.
Sprawdź ten, nie? I wiesz, kilka prób i on faktycznie wie, co ci ma zmienić, co poprawić, co jest nie tak.
Tak.
To jest...
A jeszcze raz mówię, on cały czas ewoluuje, ten GPT.
Wow. Tak. To jest...
W ogóle ja muszę się nauczyć, że na twoich odcinkach muszę mówić bardzo głośno.
No wow. Nie, to nic nie da, bo on tak był drugi w
To by nic nie dało, bo on był drugi w kulach.
znaczy się...
<laughs>
<laughs> W momencie chyba jak ja mówię, wiesz, nie wiem, czy to nie jest, nie mam coś w OBS-ie ustawione albo coś. W momencie jak ja mówię, no taki auto-ducking, w sensie nie robiłem nic, nie żebym instalował jakiś ducking, absolutnie nic z tych rzeczy nie robiłem, po prostu to samo się zrobiło.
Ducking masz. No tak. No to musisz poszukać, bo to fakt. Znaczy, powiem ci, że jak oglądam twoje odcinki, to abstrahując od tego, że to jestem ja, to po prostu czasami jest to wkurzające, że odpowiadasz na coś, na co nie słychać, jakie było pytanie nawet.
Mhm. Tak.
Więc
Też mnie to wkurwia.
Co mnie wkurwia?
Tak.
Życie mnie wkurwia.
Dlaczego?
Ludzie mnie wkurwiają.
Bo faktycznie, wiesz, ja cię słyszę, ja wiem, co ty odpowiedziałeś, nie, ja to mogę skomentować, ale widzowie tego nie słyszą, nie? I to jest denerwujące.
No, także to nie jest, że na przykład wina TS-a, bo na TS-ie się słyszymy dobrze, tylko że raczej gdzieś coś w oprogramowaniu do nagrywania bym obstawiał.
Mhm. Tak, tak. Wiesz, no z jednej strony jest to fajne, bo nie wiem, mam na przykład głośniej grę, mam głośniej muzykę i w momencie, gdy ja mówię, to to wycisza fajnie, nie? No, pod tym kątem to jest super, bo ja sobie mogę dać głośniej grę, że jak nie mówię nic, to słychać ją fajnie na przykład.
Mhm.
A gdy zaczynam mówić, to tę grę delikatnie wyciszę, ja ją w stanie jestem bez problemu zagłuszyć, nie? Ale no właśnie problem jest, gdy ktoś drugi coś mówi i to nie działczy.
Musiałbyś mnie na inny kanał podłączyć po prostu, bo wiesz, że jesteś w stanie rozdzielić, nie? Nawet w OBS-ie jesteś w stanie kanałować, skąd ma lecieć jaka ścieżka.
No tylko to trzeba nagrywać do MKV.
Nie.
Znaczy, a wiem, o czym mówisz. Tak, teraz mam taką możliwość, bo na mojej starszej rewizji Windowsa 19.03 czy 19.08 nie miałem tej możliwości.
No ale nie, no teraz już masz, także...
Tak, teraz po tej aktualizacji mam, tak, mogę sobie każdą ścieżkę rozdzielić audio, to prawda.
Więc możesz nawet, jeżeli dojdziesz do tego, gdzie to ci dakuje, to możesz sobie ducking ustawić faktycznie na grę, a na mnie już nie. Także to...
Jezus, znowu uczenie się, proszę cię. Zresztą 42 lata, to nie jest takie proste, to już...
Ile?
<laughs>
Myślisz, to ci się włosy na głowie prostują.
To już na głowie. Oj, no ale...
No pod pachami też.
A nie masz żadnego pluginu faktycznie w OBS-ie?
Wiesz co, ja mam ogólnie te pluginy, ja się podejrzewam, że albo to, albo, bo to się w ogóle zaczęło dziać mocniej, dużo mocniej po aktualizacji właśnie Windowsa, nie? Bo wcześniej aż takich problemów nie było, nie?
To może właśnie ścieżkuje ci mocniej.
Bo mam pluginy, na przykład, nie wiem, korektor audio, w sensie kompresor, właściwie korektor w sumie też, jakieś tam odszumiacze i tak dalej. Ale to miałem też wcześniej i wcześniej nie było aż takich problemów, nie?
Ja mam wrażenie, że one były dużo wcześniej również, tylko że faktycznie mniejsze, w mniejszym stopniu, ale też mi się zdarzało nie słyszeć, co powiedziałem, nawet jak oglądałem odcinek u ciebie, nie?
Mhm. No zdarzało się, tak, ja ci mocno zagłuszyłem, to tak, ale teraz właśnie cię, nawet jak nie zagłuszam cię mocno, to się mało słychać. No nie wiem, coś.
Co nie jest do końca minusem, ale... <laughs>
<laughs> Nie no, czasem wiesz, najgorsze czasem jak montuję, wiesz, to cię mam, muszę się zastanowić, co ty kurwa właśnie powiedziałeś, nie?
No.
Co powiedziałeś? W sumie nic.
Oho.
Bo czasem powiesz coś takiego, co warto by było, że tak powiem, zmemować, Ale z drugiej strony, czasem jest tak, że ja, wiesz, oglądam to i wiem, co tam powiedziałeś i wiem, jak to zmemować, ale tego nie słychać na nagraniu, co ty powiedziałeś. I wtedy to zmemowanie to takie totalnie z dupy jest, nie?
No. Znaczy no zawsze możesz dodać napisy.
No i nieraz nad tym myślałem, nie?
<laughs> Patrz, jakie inteligentne rozwiązanie.
Tak.
Zawsze możesz dodać napisy. Znaczy w tym konkretnym momencie, jak coś mówię, no nie?
Mhm.
To po prostu Purpose, dwukropek i...
Mhm.
No i wszystko w temacie.
Tak.
Patrz, kurde, no.
No może tak.
Ja to jednak potrafię w myślenie czasami.
Kurwa, będę robił napisy dla niesłyszących, ja pierdolę.
<laughs> No właśnie nie dla słyszących, tylko...
Dla niewidomych, okej.
Jezu, a propos, nie wiadomo, ja pierdolę. Jest stand-uper, no bo oni mam wrażenie, że coraz bardziej badają granice po prostu, w którym momencie ich wykluczą, nie?
Mhm.
W którym momencie będą skancelowani. No ale po prostu tak podwójny, ciężki żart poszedł, że się w pale nie mieści. Koleś, stand-uper wstawił na swojego ting-tonga, że zobaczył, że koleś w pierwszym rzędzie ma laskę dla niewidomych, nie?
Mhm.
I zaczął go tyrać, że, znaczy oczywiście w żartach niby, nie? Że na chuj, żeś usiadł w pierwszym rzędzie, przecież i tak nic nie widzisz, żeś zmarnował miejsce dla tych, co widzą, no nie trzeba było go posadzić z tyłu w ogóle, kurwa, i powiedzieć mu, że jest z przodu, na to samo by wyszło i tak dalej, i tak dalej. No i on się śmieje, no nie?
Mhm.
Ale koleś komentuje mu, w komentarzu jest napisane, no i właśnie straciłeś całą naszą community ludzi, którzy nie widzą, no nie? Na co odpisuje mu, i tak nie trafisz przycisk unfollow.
Emotional damage.
<laughs> No tak.
Taki kurwa podwójny po prostu zmasakrowanie, nie?
<laughs>
To już jest hamowa generalnie, no ale to no śmieszne było, no <laughs> po prostu.
Dobrze mu powiedział, no.
<laughs>
Sama prawda.
Co to za plansza jest?
Nie wiem właśnie, o, słup.
Mam 90.
<laughs>
local record tutaj.
Nie on w ogóle.
Ua.
I... O! No to nie, to jeszcze nie w metę. Najpierw checkpointy.
W sumie to... Dobra, przeskoczyłem, co i tak jest... Aha, okej.
Aha, i to już?
Tak, tylko że przeskoczenie tam jest bardzo trudne. To, że przeskoczyłeś za pierwszym razem, to masz dużo farta.
Nie no, skill po prostu, no.
Tak. Zero skilla ciągle farci.
Ty wcale nie grasz, a kurwa farcisz.
Przeskoczyłem, zobacz.
Bo tu na prawo się skacze. O tu, o tu, o tu.
O, dojechałem.
O i tu. No i przeskoczyłem. Ludzie na żuczku. Aha, to się nie da cofnąć od checkpointu.
No właśnie.
No to nie wiedziałem, że się nie da cofnąć od checkpointu, bo bym to kontrolował, nie? A tak to nie skontrolowałem, bo nie wiedziałem, że się cofie od checkpointu i że się nie cofie, że się nie cofie.
Że się cofię. Ty się cofiesz w rozwoju, to na pewno. <laughs> Z tego, co słyszę.
Już dawno. Nic słyszałeś z tym, że facet do 25 roku życia za ten?
Nie słyszałem, nie słyszałem.
Głupieje? No.
airbreakujesz na tym skoku, czy nie?
No właśnie teraz airbreakowałem. Praktycznie zahaczyłem podwoziem, ale mnie nie brzeszkowała przynajmniej.
No właśnie, to, tylko że to w odpowiednim momencie też trzeba zaairbreakować, bo tam trzeba przejść tak, wiesz, tak wiesz, jak w masełko trzeba w to wjechać, nie?
No.
No.
I to faktycznie chyba to jest tylko kwestia dobrego airbreaka.
W odpowiednim momencie też, nie za szybko.
Oho. Oho.
No teraz to nie, to nie, proszę pana, tak, to.
O, no właśnie tak, o.
O! Widziałeś?
No, tak, to kwestia airbreaka. To jest cała fizjologia. No weź nie gadaj, że będę miał drugie F12, no proszę cię.
No nie będziesz miał, bo już Shadow cię wyprzedził.
A, no.
<laughs> A no.
No i dobrze, już się przestraszyłem, kurde.
Ale
Tak się wystraszyłem, że hej.
i tak zrobiłeś lepszy lokalik niż ja.
78.
No ja mam 92, jak już mówiłem wcześniej.
Aha. No nie słuchałem cię.
Też nic nowego, no.
No tak.
Tu jeszcze trzeba użyć airbrake'a. To też jest dobry... Tam, gdzie jesteś obrócony do góry nogami i w pewnym momencie są takie dwa schodki. To tam też dobrze byłoby użyć airbrake'a.
No coś właściwie to jeden chyba schodek.
No dwa schodki są.
Dwa?
O, jak mi weszło teraz. O, ale żem to spierdolił.
No jeden schodek. Aha, dwa są faktycznie.
No dwa, dwa, dwa.
A te dwa już są po obróceniu, już drugi.
Tak.
Jeden tam zeskok z tego, ale ja wiem, że ma sens airbrake. Tam cię przykleja, to ja wiem.
Ma sens, człowieku, dużo szybciej pojechałem. Tylko że w odpowiednim momencie trzeba... No bo wtedy nie napierdalasz tym dziobem tak w ten zeskok, nie?
Mhm. To może. I tak napierdalam.
<laughs> No bo to trzeba w idealnym momencie trafić.
<laughs>
Ja przypuszczam, że w taki sposób robi się po prostu 13-124, nie?
Mhm.
Jak Shady. Ale mi teraz wjechałem po prostu po złoto pofrunął!
Jak dzik w paśnik. Jak dzik w paśnik.
Jak dzik paśnik albo wparawany, no jak wolisz. Mówiłem ci, jak kiedyś nad morzem siedzimy sobie na plaży w środku nocy, tam imprezujemy i tak dalej, a nagle przy samej wodzie sobie dzik popierdala, ale tego po prostu sobie wyszedł pobiegać.
No to kurwa, dzikowi zabronisz?
No absolutnie nie, no nawet żeśmy tam, wiesz, kibicowali mu, żeby szybciej roki, wiesz, te sprawy, ale chyba nas nie do końca rozumiał.
No. A.
Jeszcze poprawiłem, patrz, kurdwa. 34 lokal, no i tak się żyje, tak się żyje na tej wsi.
No słabo, dopiero trzecie miejsce masz, no weź.
Jak mnie objechali w ogóle, ale zobacz jakie różnice w ogóle, nie? To jest aż śmieszne. Jak niewielkie różnice są punktowe, znaczy czasowe.
Mhm.
No bo to jest taka plansza, która w zasadzie, wiesz,
Tak, jak już wiesz, jak ją przejażdżę, to się to na żyletki potem robi, no.
dokładnie. I zastanawiam się, w którym miejscu najlepiej skręcić już na początku, żeby tego słupka ominąć, bo tutaj przypuszczam, że też tracę kilka tysięcznych.
Mhm.
No ale i tak jesteś ty objechany, więc ja uznaję to za bardzo dobry wynik, więc...
No i ja już F12 miałem, także na tym odcinku, więc...
O, Albańczyk z nami jedzie.
O, to pewnie twój ten, jakiś z czasów wycieczki pewnie.
Tak, ziomeczek mój na pewno jakiś z Albanii tam.
Mhm.
Stirany. <laughs> Stirany jest po prostu, no.
Styrany, no tak.
Tak.
No ale że się dobrze wieczorem zabawali, to może być do tej pory styrany, to...
Znaczy to był nasz główny żarcik, nie? Jak wracaliśmy, zrobione 40 tysięcy kroków, ale jestem stirany.
<laughs>
To takie samo się nasuwało, nie? Za każdym razem, wiesz, te nasze żarciki na poziomie. No, także tak.
Tak. No, na poziomie.
Anegdotka <laughs> śmieszna tego. <clears throat> To jest czwarta plansza, jak się domyślam, tak?
Tak, to jest czwarta plansza.
Rozumiem. Jakoś tak, wiesz co, kiedy nagrywamy te kilka odcinków pod rząd, to człowiek tak jakoś się gubi.
Traci się to poczucie czasu, nie?
Znaczy nawet nie czasu, tylko ile tych plansz, nie? Tak ciężkie do policzenia to jest czasami po prostu tak.
Aha. Czekaj, czemu to jest kolejna mapa, której nie mam czasu zrobionego?
No ja mam 50. A, bo to na testowanie map, na których ty nie uczestniczyłeś swojego czasu.
A ty! Nie!
No, dlatego widzisz. To znowu Rafael, patrz.
No. Czekaj, ale tamten był 9, a ten jest 15. W ogóle czaisz to, że Rafael robił mapki.
No, awansował. Zanim to było modne.
Aha, bo to jest tyle.
Tak.
Robił mapki nie mając Trackmanii?
Pierdzielisz.
No. On Trackmanię dopiero niedawno kupił. Znaczy się miał jakąś tam, pewnie podejrzewam, że jakąś, że tak powiem, non-premium albo coś takiego.
Kurwa.
No bo musiał jakoś te mapki przejechać, przetestować. Ale
No ale czekaj, bo map się nie da robić bez posiadania Trackmanii.
no nie miał takiej, żeby mógł wejść na serwer w każdym razie.
Okej.
Więc nie wiem, jak on to robił, ale... <laughs>
Okej.
Ale tak, całkiem niedawno właśnie kupił Trackmanię legalną.
To dobry numer, to dobry zawodnik w takim razie, no.
No. I dobre mapy robi, nie?
Bardzo dobre mapy robi. No ta na przykład jest bardzo fajna. Poprzednia, którą jechaliśmy na moim odcinku, również była bardzo fajna.
Mhm.
Także...
No. Oczywiście i tak się znajdą osoby, które twierdzą, że nie, że on robi chujowe mapy, ale już są dawno zbanowani.
No ale no to jest przecież no.
<laughs>
<laughs>
Więc to nic nie zmienia, nie? <laughs>
Można zmienić widownię, ale to też nic nie zmieni, no. <laughs>
Tak, tak.
Oj, dobra, bo już nie ma co w ogóle tematu poruszać. Moim zdaniem tylko energii dodaje tej negatywnej całemu zajściu.
No i dobrze, niech się dzieje tym w komentarzach, bo to zasięgi rosły. A propos zasięgów.
Ja.
To co?
Chińczyki mnie normalnie przerażają już z tymi swoimi kuźwa kontami dziwnymi i kopiujący muzykę, a potem twierdzący, że to jest ich i przez to ja dostaję copyrighty.
A, to tak.
O ile dostawałem na live, to pół biedy, ale jak się dostaje copyrighty na świeży odcinek, gdzie w ogóle... To jest w ogóle motyw taki, że teraz dostałem copyrighta, że i podane tam, wiesz, że tytuł utworu i wykonawca, więc wyszukałem ten utwór i wykonawcę, kurwa, kompletnie co innego, kompletnie zupełnie inna muzyka, nie? I taki miałem trochę what the fuck? No ale okazuje się, że mogę kliknąć i przekieruje mnie na tą, bo teraz YouTube prowadzi coś takiego, że ci na dole pokazuje, jak ktoś ma copyrighta, to pokazuje na dole link do oryginału, nie?
Mhm.
I klikłem sobie w ten link do oryginału, gdzie faktycznie ikonka, w sensie miniaturka wygląda identycznie jak ta, bo ta tam mi pokazała jakąś metalową piosenkę czy coś takiego, taką, no dziwną jakąś, nie taką. No i faktycznie miniaturka jest identyczna, także jest zerżnięta miniaturka, jest zerżnięta muzyka, do której jest coś tam, coś jakieś pierdoły totalnie gada, nie wiadomo o czym w ogóle.
Mhm. Mhm.
I gość to uznał, że to jest jego i sobie copyright na tym kroi, nie?
No proszę. A propos Chińczyków, widziałeś nowe samochody chińskie Beijing?
A wcześniej miałem... Jeszcze nie, a wcześniej miałem gościa, który po przetłumaczeniu niku nazywał się pracownik.
<laughs>
Który też mi copyrightował. Nie widziałem nowych chińskich samochodów.
Beijing.
Ale ogólnie Chińczycy robią całkiem niegłupie te samochody.
No i powiem ci, że
Notabene prawdopodobnie Izera będzie chińska, więc będzie produkowana w Polsce, ale będzie w większości szła na... Znaczy częściowo będzie szła do Polski, nie? Ale w większości będzie szła na rynek jakiś tam inny, azjatycki i tym.
no to wiesz, tu mówimy już o 100% chińskim samochodzie i teraz uwaga, SUV w pełni wyposażony, częściowo skórzane fotele, oczywiście tablety robiące loda i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
78 tysięcy.
Mhm. Tak.
To mówimy o przebitce co najmniej dwu, jak nie trzykrotnej, nie?
To są Chińczycy.
Ja zdążę to dolecieć, bo to będzie jeszcze poprawka.
Nie, kurwa, zdążył.
Bang! 23 okrąg.
A miałem 10 tysięcznych lepszy czas od ciebie. <laughs> To tyle! Także tak, pamiętajcie, że chodzi o to, że Chińczyk zawsze zrobi lepiej i taniej. <laughs> Na razie.
Z tym lepiej to może nie, ale na pewno taniej.
Tak, na razie, pa.
Yo.